Szyny montażowe falownika. Idea teraz będzie taka. Póki nie ma paneli fotowoltaicznych, będzie prąd brany tylko w nocnej taryfie. Natomiast oddawany będzie przez całą dobę przez magazyn energii. Wersja zrób to sam, po taniości. Bierzemy się do roboty. Elektryk przy pracy, proszę bardzo, skurowanie kabla. No, prace widać trwają. Będzie to bardzo dobry poglądowy eksponat, bo można ładnie zobaczyć, jak idą kabelki, skąd do kąt, co zasila co. To będzie przewód z instalacji, z domu, z sieci, zasilanie. Następnie z, tutaj jest zasilanie falownika bezpośrednio i dopiero z falownika idzie prąd przez licznik, bezpiecznik na przełącznik zasilania, na automatyczny przełącznik zasilania. Będziemy korzystać z niego tylko manualnie. To się nazywa teraz tak ładnie bankiem energii, a tak naprawdę jest taka kupka akumulatorów. szesnaście, szesnaście sztuk, taka kupka mała. Wszystko podłączone do B M S-a, do szyny zasilania i do falownika. I co? Inauguracja startu. Odpalamy. Włączył się. Dobra. To co? To przełączamy zasilanie. Zegar jest włączony. Stan zegara wyjścia z falownika. Który dzisiaj jest?
No, ustawiałeś datę.
Yy, drugi.
Drugi. Drugi.
drugiego grudnia.
Popatrz sobie na zegarki.
Odpalamy system. Nie mogę patrzeć na zegarek, bo filmuję zegarkiem.
Mam, mam, ale ustawiłeś zegar, masz przecież tam automatycznie.
<laughs> Tak, ale musiał tam, a tam nie mam daty pełnej. No, dobra. To co? Przechodzimy na zasilanie z falownika.
No przyszliśmy.
No, już przeszliśmy.
Jak?
No, już jesteśmy.
To czemu jest na czerwonym?
No bo z baterii idzie. W nocnej taryfie będzie...
Ale ma nie jest. Aha, ale tam jest tyle prądu?
Jest.
To teraz
No, no to działa już. Fajnie.
mogę włączyć pralkę?
Możesz włączyć pralkę.
Na pewno?
Na pewno. Będzie git. Idę jeszcze sfilmować u góry licznik, ile, ile jest energii. Będziemy widzieć, jakie jest średnie zużycia wtedy. W nocnej taryfie. Stan głównego licznika, jest coś go słabo widać. Głównego licznika, ilość kilowatogodzin.
dwanaście sześćset siedemnaście przecinek jeden.
O, jest. Tak jest. Aktualizację danych zrobimy po miesiącu.